Sara z Rolnika zamieściła wzruszający wpis. Wszyscy gratulują. Program Rolnik szuka żony to prawdziwa wylęgarnia celebrytów. Uczestnicy i ich kandydatki po udziale w randkowym show w mig zdobywają ogromną popularność. Nic dziwnego, że fani programu śledzą ich życie również po wielkim finale. Jedna z ulubienic właśnie przekazała radosne wieści. Sara Szewczyk z Rolnik szuka żony przekazała radosne wieści. Rolnik szuka żony to jeden z najpopularniejszych programów telewizyjnych, a widzowie z wypiekami na twarzach śledzą miłosne perypetie uczestników. Nic dziwnego, że przez kilka tygodni potrafią zżyć się z nimi na tyle, aby śledzić ich losy także po programie. Uczestnicy i ich oblubienice cieszą się ogromną popularnością w social mediach i dbają o to, aby zainteresowanie ich życiem nie malało. Jedna z bohaterek pierwszych edycji podzieliła się radosną nowiną. Sara Szewczyk powitała na świecie syna. Sara Szewczyk, którą mogliśmy poznać w czwartej edycji Rolnik szuka żony, opublikowała na swoim profilu na Instagramie wzruszający wpis, w którym oznajmiła, że powitała na świecie syna. Choć od jej udziału w programie minęło wiele lat, to jej konto wciąż obserwuje kilkanaście tysięcy fanów, którzy tłumnie połajkowali wpis celebrytki i pośpieszyli z gratulacjami. Sara Szewczyk była jedną z bohaterek czwartej edycji programu Rolnik szuka żony i wpadła w oko Karolowi. Choć początkowo czuć było między nimi wzajemną chemię, to niestety ich drogi szybko się rozeszły. Kobieta na szczęście nie musiała czekać jednak zbyt długo, gdyż poza telewizyjnymi kamerami poznała tajemniczego Dawida. Bohaterka Rolnik szuka żony wzięła ślub z ukochanym w czerwcu 2021 roku, a nieco ponad rok później urodziła swoje pierwsze dziecko, Igora.
W 2023 roku Sara Szewczyk ogłosiła za pośrednictwem mediów społecznościowych, że znów jest w ciąży. Sara Szewczyk z Rolnik szuka żony urodziła. Znamy imię dziecka. Gwiazda czwartej edycji programu Rolnik szuka żony w swoim wpisie pokazała nie tylko zdjęcie małego synka, ale również zdradziła, jak postanowiła dać mu na imię. Świeżo upieczonej mamie szczerze gratulujemy.